A czy była taka rola, która była dla ciebie najtrudniejsza, której się może bałeś?
No właśnie Maria Callas, o której rozmawialiśmy przed chwilą.
Ale to był twój wybór.
To był mój wybór i najbardziej się bałem tego wyboru i tak jak już gdzieś mówiłem, 3 dni przed nagraniem, czy 4, miałem straszny kryzys. Autentyczny kryzys, bo postwierdziłem, że nie dam rady, że jest za mało czasu, że w tydzień zrobić taką arię. W ogóle zrobić arię w tydzień to jest rzecz jakaś w ogóle kosmiczna, zwłaszcza że ja studiowałem na Akademii Muzycznej kiedyś i uczyłem się jako tenor śpiewania i nad arią to się pracuje tygodniami, miesiącami, a tak jak powiedziała Małgosia Walewska po moim występie w finale, że wiesz, no takie rzeczy to się ćwiczy 15 lat, żeby to zaśpiewać idealnie, technicznie i tak dalej. Wiadomo, że tego idealnie technicznie nie zrobiłem, ale na tyle, na ile byłem w stanie, to no to, co mogłem, to zrobiłem.
To inaczej. Rola, z której byłeś najbardziej dumny, że patrzyłeś już w telewizji czy w internecie, patrzyłeś na siebie i pomyślałeś sobie, wow, ale to zrobiłem, ale jestem super. <laughs>
Nie, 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 nie było czegoś takiego, że obejrzałem, mówię, a jaki jestem super, ale śmiałem się, naprawdę się szczerze śmiałem i właściwie nie widziałem tam siebie, kiedy oglądałem Michała Wiśniewskiego, potem Nicki Minaj i potem Aretę Franklin. Naprawdę, naprawdę oglądałem i się śmiałem, mówię, Matko Boska, jak jestem głupi, <laughs> jakim ja jestem po prostu freakiem. Ale no, ale o to chodzi. No ja wchodząc na scenę i wcielając się w te postaci, mając już kostium, charakteryzację, jakby nie mam żadnych hamulców, żadnych zahamowań, ani wstydu, ani jakiegoś skrępowania, bo nie, bo jak coś robię, to wchodzę w to na 100%, na tak zwanego maksa. I się jedzie, po prostu jedzie się z koksem i nie ma co tam mieć jakiegoś tam, nie wiem, wstydu czy czegoś takiego.